Zapraszam na film Trzepikoni.
I'm just a single fella with a lot on my mind, and I'm looking for me a woman, but she's mighty hard to find. Lord, ask my country cousin, check the hottest spots in town. Ooh, that little bitty woman, well, she just ain't around. Hey, oh, I'm looking, looking, checking high and low. Don't wanna miss the spot. Keep it on the go.
Jebane drogi.
I said I'm looking for me a woman. She's mighty hard to find. That's my country cousin. She's hanging out. Lord, this little bitty woman, she just out of sight.
One pusetek dużo! Tylko moje, tylko moje! O, to futerka z 20 groszy będzie dla mnie! To wezmę potem! To też, dobra. Nie potrzeba. O, śmiotki, śmiotki będą.
Głupi habanie! Nawet nie wiesz, co uwolniłeś na ten świat! Trzepikonio! Strzeż się!
Trzepikonia. Ciekawe, czy tutaj znajdę jakieś zlecenie. Nie znam tej krainy.
Bogdan! Znalazłeś?
Nie widzę.
To dawaj, Bogdan, dawaj!
A i o to rzuciłem.
Łoś ty, kurwa! Jest! Machnij, machnij! Mieniamy, mieniamy, mieniamy.
O, widzisz.
Oś to. Dobra ta beczka. Na. To co? Do roboty. O, o, o. Andrew, Andrew.
Halo? Pan przewodniczący? Aha. Aha, dobrze, dobrze. Aha, aha, no, no. Rozumia, rozumia. Dobrze, panie przewodniczący, dobrze. Dobrze, oj, dobrze.
Zorane?
Zorane, panie, zorane. Zorane, aż nie ma co już orać. Motyl se frunie tylko.
Zenek się opierdala.
Zenek odpoczywa, tak. Narobił się chłopok, oj się narobił. <laughs> No, no, pozdrawiam, pozdrawiam. Tak.
Ty! Bogdan! Ty wziąłbyś się do roboty. Co ty mi to za burżuazję odstawiasz?
Zeniu! Od roboty to są roboty!
Ty mnie tu nie odstawiaj, partyzantki.
Opalam się. Ktoś pan?
Chłopi, ludu pracujący, czyje to włości? Co to za wioska? Powiedzcie no mi.
Włosi? Jacy Włosi? My Polacy. Jak cię zwą, panie, i skąd galopisz?
Domu własnego nie posiadam. Na północy zwą mnie skrotumem, na południu zaś rektumem. Ale dla was mogę być Sir Falus. A to mój kasztanek. Chłopi, powiedzcie no, nie macie tutaj kogo do zlikwidowania? Jakiejś strzygi, bazyliszka jakiego?
Ale gdzie tam?
Panie, my tu mamy spokój, centralnie zarządzone, rozporządzone.
Normy są! Wszystko!
A wy głupie chłopy.
Panie sklepikarzu, co się tutaj stało? Chłopy nic mówić nie chcą, wszyscy wystraszeni. Co się tutaj dzieje?
Panie, wszystko to było. Piwo, wino, napoje, lody. Wszystko. Nie zostało nic, został mi tylko wycior. To wszystko przez tego potwora.
Panie, gdzie? Jaki potwór? Gdzie on jest? Powiedz no mi.
Wszystko zaczęło się pół roku temu, kiedy zwinny Habon uwolnił potwora, który był niegroźny na początku. Gwałcił koty, ganiał kozy. A potem zaczął dobierać się do ludzi. Niedawno zagryzł przyjezdnego grzybiarza. Patrz pan, co on mi narobił. Gwałci koty, gania kozy. Do tego jeszcze wandal. Nie wiem, co ja teraz zrobię. Panie, pomóż! Bidne my, nic mi nie zostało, nic! Naprawdę nic! Proszę pomóż, zrób coś, zabij!
Dobrze. Wysłucham twojej prośby. Pomogę wam. Gdzie go szukać, tylko mi powiedz.
Panie, skrywa się w pobliskim zagajniku. Tam! Tam! Dziękuję ci, panie, dziękuję! W tobie nadzieja. Ruszaj!
Nie zawiodę was!
I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Co tam, siostrzyczko, uwarzyłaś takiego dobrego?
I co to będzie? Co to będzie?
Daj no spróbować.
Zaraz, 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 siostrzyczki. Niech się spermnik wyważy. Dobrze.
Już się wyważył, bo kożuszek osiadł.
Dokładnie. O, jakie dobre. A cóż to uwarzyłaś, siostrzyczko?
O!
Es ist gut, ja.
Ja, natürlich.
Ja.
Ale trzeba ten nowy specyfik jakoś nazwać.
To jak toż nazwiemy?
Tak, jak go nazwiemy?
Sperma szatana?
Nie!
Za wulgarne.
Zbyt, zbyt.
Tak, tak. Ostatnia noc dziewicy?
Źle się kojarzy.
Źle się kojarzy.
Ten spermik, tak, wszystko psuje.
Cudownie. Tak, to wszystko psuje.
No to jak my
Więc jak, siostro?
Niezidentyfikowany koprolit?
Nie! Dziwne No,
George Bush?
Nie.
Chociaż ciekawie,
Ciekawie, ale nie.
Albo po prostu ze względu na tą barwę.
To na polski.
Biały.
Biały,
Biały, ale biały.
Coś by dodać, siostrzyczko,
ale nie, no biały.
Biały, biały święty Graal? Nie, za długie.
Nie, za długie, to musi tak w oko wpadać.
ciężko, Tak. Biały.
Biały kielich!
Tak!
Biały kielichu! Zawojujesz cały świat! Wyraźnie, kurwa, nie jęczysz do tej...
Zamknij się! Ty masz jaja! Nie masz głosu! No.
Odejdź, wieśniaku, zasłaniasz mi słońce. Flipendo, baranie!
Nie znasz mnie, głupia ścierko wycieraczko! Nie wiesz, po co przybyłem do krainy Tomidaj? A przybyłem to, by wykraść księgę tajemniczego maga Gombrowicza! <laughs> Co to?
Biały kielich. Zaiste cienkie byłyście, ale wino pędzicie dobre.
Ale to nie jest ważne! Bo wreszcie mam ją! Ferdydurka! Zamknij dupę! Gombrowicza! Dzięki tej księdze nikt nie stanie przede mną i nie zagrozi mi! Trzepikonio! Strzeż się.
Matko, co się tu stało? Boże! Analio! Pulcherio! Analio, co się tu stało? Analio, co się tu wydarzyło? Powiedz!
Demon. Demon zabrał księgę i zabił siostrzyczki.
Ja, Wagna, przysięgam na honor sióstr Clitoris, że znajdę cię, potworze, i pomszczę moje siostrzyczki!
Cię potworze! Obronię swój sklep!
Ty śmiertelniku! Nie ośmieszaj mnie!